Cześć! W dzisiejszym filmie wyjaśnię Wam czas Present Simple. Czas Present Simple to czas teraźniejszy prosty. Co to oznacza? Że używamy go do opisywania czynności wykonywanych regularnie, czyli powtarzających się. Na przykład we eat breakfast every day. Ale to nie jedyne zastosowanie Present Simple. Używamy go również do opisywania generalnych zjawisk. Na przykład water boils at 100 degrees Celsius, czyli woda gotuje się w 100 stopniach. Pomimo tego, że jest to czas teraźniejszy, możemy użyć go do opisywania czynności przyszłych, ale tylko takich, które są objęte planem, harmonogramem czy rozkładem jazdy. Na przykład the train leaves at 10 a.m. on Monday. Ok, znamy już wszystkie zastosowania czasu Present Simple. Przejdźmy więc do budowy zdań. Struktura zdania twierdzącego składa się z osoby, czasownika w formie pierwszej i reszty zdania. Na przykład I do my homework every day. W przypadku trzeciej osoby liczby pojedynczej, to znaczy he, she lub it, do czasownika należy dodać końcówkę s lub s i oczywiście resztę zdania. Na przykład he plays football at the weekends. Przeczenia tworzymy poprzez dodanie słówka don't, czyli nie, do zdania lub w przypadku he, she lub it doesn't. Pamiętajmy, że czasownik pozostaje w pierwszej formie. Pytania zaczynamy od do, czyli tak jakby czy w języku polskim i oczywiście, jeżeli mamy he, she lub it, będzie to does. Na przykład does he play football at the weekends? Okej, to już prawie wszystko. Ale czy wiesz, jak odróżnić Present Simple od innych czasów? To proste. Wystarczy użyć zwrotów, które widzisz teraz na ekranie. Dzięki wielkie! Nie zapomnij o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco z językiem angielskim. Bye!